Hej kochani, ogólnie miałam dzisiaj kupywać V I P-a i kolorować go na moje kolorki, lecz no nie zrobię tego, ponieważ odrzuca mi za płatność. Bo przed chwilą dosłownie zobaczyłam, że jest pakiet, już ten dostępny, mega mi się on podoba, a mi odrzuca po prostu płatność, nie wiem czemu tak to wyszło, więc nie wiem, co teraz robić, ponieważ yy, no trochę, trochę smutno mi, ponieważ no zbieram sobie pieniądze i nie mogę kupić tego V I P-a, nawet top upa nie mogę kupić, czyli o tego, ponieważ też mi odrzuca, odrzuca płatność, a jutro mi się kończy V I P. No i smutno mi jest trochę, no nie powiem, że ym, trochę smutno, no bo wiecie, no kurde, chciałam, chciałam sobie kupić V I P-a, a odrzuca mi płatność. No i dzisiaj będzie taki krótki filmik, może nie wiem, ponowię sobie jakieś artbooki czy coś. O, co to jest? Yy... O co chodzi? Jak dołączyć, co oferujemy? M S P Dream. Spo e, dobra, później to przeczytam sobie. E, <laughs> sorry. E, więc no, nie wiem. Nic mi po prostu wczoraj nie działa. Wczoraj chciałam nagrać filmik, nie nagrał mi się. E, dzisiaj chcę sobie kupić V I P-a, też się nie da. Jutro spojrzę, ale jutro pewnie filmika nie będzie. Filmi, filmi, fi, filmika. Jutro filmu pewnie nie będzie, ponieważ no jakby co drugi dzień robię praktycznie, a jutro... No bo jak zawsze jestem sama w domu, to po prostu nagrywam wtedy, bo nie ma żadnych zakłóceń i tak dalej, bo tylko ja używam internetu, to wtedy nie ma lagi, na, lagów, a no przykro mi jest trochę, no nie powiem. I no, więc tyle. Dzisiaj będę pewnie nagrywać jakieś shortsy i tak dalej. No ogólnie takie rzeczy będę bardziej em, robiła, jako takie, wiecie, no, malutkie rzeczy. Yy, I więc no tylko na mnie gra. E, dobra, nieważne. E, po prostu no smutno mi trochę jest, więc nie wiem. Bijmy sobie może Luka. Tylko nie wiem. Nie wiem, nie chce mi się w ogóle, nie wiem, jaki dzisiaj dzień jest taki. Nie wiem. Yy...
W ogóle bardzo mi się podobają te okulary, ale do mojej postaci jakoś mam wrażenie, że nie pasują. Jak wziąłem sobie ten ogon. Bardzo ładny jest. I dużo nie kosztował. To też dobrze. No bo ogólnie zbieram sobie kaskę na Rare Week i mam trzy tysiące, bo dzisiaj odebrałam sobie to, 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 to i mam na diamenty. Ale pewnie tam dużo rzeczy na tym re, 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 kurczę. Rare Weeku pewnie będzie z V I P-a. Bo będzie podobno anima, animka z gumą, którą bardzo chcę. Nie wiem, czy będzie tęcza z bety. Nie wiem. No i co ja chcę? Jeszcze chcę, żeby były serduszka z bety. I jakieś... I króliczek z bety. <laughs> Albo jakieś zwierzątki po prostu. Niedrogie. Mm, kurczę, czemu to mi się ciągle to... Więc... No... Mm. Co tu jest? O co tu chodzi? Sukienka, Koldiax. No to nie, dobra, dobra. Sorry, bo ja tutaj muszę sobie... No to tak, no to... Hmm. Chyba kończę. Hmm. Ha, super, nie no, całe M S P mi się zaraz zatnie. Już wychodziłam, kochani. Już wychodziłam y, i wchodziłam na M S P. No i to nie działało po prostu. Więc... Trochę mi smutno jest, nie powiem, że nie. Yy, dobra, odpiszę, że spoko, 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 spoko. Boże, sorry, bo mi się tak... Pozdrawiam tą osóbkę. O nie! Dobra, nieważne. No czemu to ciągle mi się coś... Nie wiem. I w ogóle następne logowanie, logowanie będzie takie fajne, w ogóle świetne. I na pewno będę się logować. No i co ja mogę powiedzieć? No kończymy chyba, bo już pięć minutek trwa. Taki dzisiaj luźny odcinek. Chciałam sobie kupić V I P-a. Słuchajcie, jak dam radę jeszcze kupić V I P-a, to nagram shortsa albo nie wiem, albo coś po prostu. Mogłam w piątek kupić V I P-a. Jakby w tamten piątek, bo ja kupiłam sobie na miesiąc, na, e, na tydzień do sprawdzenia. I mogę sobie kupić go w piątek. A kupiłam go w sobotę. I teraz to mi nie pasuje. Bo w sobotę mnie nie ma w domu. Chyba. Takie mam wrażenie. Że po prostu nie w, w, po prostu w, napiszę, że nagrywam. Mm, no. Mam.
Mm, Dobra, <laughs> nieważne, Jezu. Pamiętam, jak kiedyś oglądałam e, jakieś filmiki właśnie z M S P i ktoś tak ciągle pisał i każdy się do niego zlatywał. A tutaj patrzcie. O, no, fajna osóbka. Miła. Ej, miła. Mm. E, więc no. Eee, dobra. No czemu mi to się ciągle coś wyświetla? Tu nic nie ma, ale tu mi się nie pokazuje. Sorry, już oddaję grafika. No, więc jutro mi się kończy V I P. Trochę smutno mi jest, że nie udało mi się tego kupić, bo naprawdę chcę tego, chcę ten V I P. Jak jeszcze uda mi się później go kupić dzisiaj albo jutro, to po prostu sobie e, po prostu mm, no jakby kupię go i nagram, jak kupuję V I P-a, jak zmieniam go na kolorki. No więc no, co ja, misiaki, kończę. Bye i widzimy się jutro albo jeszcze dzisiaj. Bye!